Wyjaśnię, jaki jest wpływ stopy oszczędności na stopę inwestycji, posługując się modelem Solowa. W gospodarce można dostrzec takie dwa główne trendy, przy czym pierwszy występuje chyba najczęściej. Ten pierwszy trend polega na tym, że bogate gospodarki zachowują się w taki sposób, który prowadzi podmioty w tych gospodarkach do bogactwa i to bogactwo się tym sposobem powiększa. No i analogicznie podmioty w biednych gospodarkach są biedne, ponieważ ich zachowanie doprowadziło je do biedy, ale co dalej, co ważne, następnie ich zachowania tę biedę powielają. To można na przykładzie modelu Solowa na wykresie zilustrować mniej więcej w taki sposób. Jeżeli sobie narysujemy taką krzywą, a może ją zrobimy innym kolorem trochę. O, jeżeli sobie narysujemy taką typową krzywą produkcji, Y w funkcji kapitału i poczynimy tutaj dwa takie zasadnicze założenia dla ułatwienia tego modelu. Przede wszystkim rozpatrujemy model endogeniczny, czyli mamy brak inwestycji z zagranicy, inwestycji z zagranicy. To pierwsza rzecz. No więc wielkość, tak więc to z tego wynika, że wielkość oszczędności S zależy jedynie od poziomu przychodów w danym państwie. Zależy od Y, tylko od Y w danym państwie. No i jeszcze drugie założenie, stopa oszczędności, też tutaj dla ułatwienia załóżmy, że jest równa udziałowi produkcji, który został zainwestowany w danym czasie. Czyli innymi słowy S równa się gamma. Jeżeli gamma to jest tutaj, jeżeli to są inwestycje, to oznacza inwestycje, dokładnie inwestycji, stopa inwestycji, a to jest stopa oszczędności. To przy takich dwóch założeniach mamy do czynienia z takim specyficznym zjawiskiem, to może sobie użyjemy kolorów, że te oszczędności równe inwestycjom w biedniejszych krajach, czyli, a jeszcze na momencik, w biedniejszych krajach, czyli w takich krajach, w których K1SS, takie oznaczmy, w których poziom ustalony jest na niższym poziomie, jest niżej, Y1SS. W takich krajach ta stopa inwestycji przebiega niżej, natomiast w takich krajach bogatszych, w których poziom ustalony K2SS produkcji plasuje się wyżej, Y2SS, w takich krajach mamy do czynienia ze stopą inwestycji, z przeskokiem stopy inwestycji na wyższy poziom. Można to zilustrować mniej więcej w ten sposób. I tutaj mamy takie K z gwiazdką i Y z gwiazdką. To oznacza w naszym przypadku, że jeżeli mamy kraj biedniejszy, który ma skłonności do bycia biednym, to będzie także oszczędzał mniej. Czyli jeżeli mamy Y, mamy tą gamę na poziomie S1, S1 i tutaj sobie oznaczymy, to jest to nasze S1, S1, no to jest dokładnie krzywa S1 jako udział funkcji produkcji przeznaczony na oszczędności, a więc w naszym przypadku na inwestycje. I tutaj mamy już krzywą S2, F od K. OK. To jeżeli gamma jest równa S1, to wynika z tego, że produkcja jest na poziomie poniżej tej produkcji z gwiazdką. Natomiast jeżeli gamma jest równa S2, no to oczywiście mamy wtedy do czynienia z sytuacją, kiedy y jest większe lub równe y z gwiazdką. I tutaj z tego wynikają także właśnie nasze stany ustalone. To już tylko, żeby to sformalizować, dorysuję tutaj tę krzywą amortyzacji. To jest ta nasza krzywa amortyzacji delta K, dzięki której wytyczamy te stany ustalone K1 i K2. To jest taki częsty przypadek, który da się zauważyć w gospodarce. Jest jeszcze jeden przypadek i ten przypadek to jest po prostu jeden i ten sam stan ustalony. To może oznaczę, że to jest przypadek pierwszy. Tu będziemy mieli przypadek drugi. I ten drugi przypadek dla krzywej produkcji Y w funkcji kapitału Y równa się F od K. To jest po prostu przypadek, w którym mamy klasyczną funkcję produkcji, klasyczną krzywą wyrażającą udział tej produkcji w naszym przypadku S razy F od K równe gamma razy F od K. I mamy też tę krzywą amortyzacji, taką również klasyczną.
Delta K, która przy przecięciu z krzywą inwestycji wyznacza nam ten stan ustalony gospodarki Y, S, S. I teraz tu w tym przypadku już nie mamy tego zjawiska, o którym była mowa powyżej, że mamy tak naprawdę dwa stany ustalone dla krajów w tej pułapce ubóstwa, czyli tych krajów poniżej K z gwiazdką, Y z gwiazdką i dla krajów bogatszych powyżej K z gwiazdką, Y z gwiazdką. Tylko mamy sytuację, w której wszystkie kraje zachowują się jednakowo. Model Solowa to także przewiduje. No tutaj tylko w mocy pozostaje przez cały czas to nasze założenie o braku inwestycji zagranicznych, czyli ponieważ nie mamy inwestycji zagranicznych, to nie mamy tutaj tego zjawiska, kiedy jeszcze biedny kraj ma niski koszt kapitału i wysoką stopę zwrotu. W takim przypadku, kiedy kraj jest powiedzmy na tym takim niskim etapie rozwoju, gdzieś załóżmy, gdzieś jeszcze, gdzieś załóżmy w tym obszarze, to wówczas normalnie w takiej otwartej gospodarce dostrzegamy takie zjawisko, w którym zbieganie się gospodarki do stanu ustalonego jest w szybkim tempie. Potem im bliżej tego stanu ustalonego, tym kraj jest bogatszy, tym koszt kapitału jest bogatszy i tym relatywnie zwroty są niższe, więc to tempo zbiegania maleje. W przypadku, gdy cały czas w mocy pozostaje nasze założenie o braku inwestycji z zagranicy, czyli o endogeniczności gospodarki, o zamkniętej gospodarce, no to wówczas nie mamy tego zjawiska, tylko tempo zbiegania się jest przez cały czas takie same. Biedny kraj jest w stanie zaoszczędzić tylko tyle, ile sam jest w stanie wypracować, więc na samym początku zbiega bardzo powoli i do samego końca zbiega bardzo powoli do swojego stanu ustalonego. I to właściwie jest tyle, jeśli chodzi o zależność oszczędności i inwestycji w modelu Solowa.